Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek Polska, a oto kolejny odcinek Zagrajmy w Mount and Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. No i miałem jeszcze zaczynać odcinka, ale się okazało, że wplątałem się w walkę, więc pomyślałem, że będzie ciekawie. Gdyż yy, z chęcią rekrutowania kolejnych jednostek yy, do mojego wojska, w pewnej wiosce spotkałem bandytów. No i teraz może tak sądzę, że się z nimi zmierzymy. Mam trzydziestu ludzi, może damy radę, może nie, zobaczymy. Zaatakujemy bandytów. Yy, tak, wiem, mam zaległości, powinienem w sobotę dać odcinek, w niedzielę, w poniedziałek. No ale niestety miałem dość ograniczony czas, poza sobotą, no dobra, przyznaję się. I nie byłem w stanie dodać odcinków. Postaram się to nadrobić gdzieś tak do końca tygodnia, może mi się uda, jakimś cudem magicznym, chociaż wątpię. Te odcinki nadrobić oczywiście, które były jeszcze oczywiście dawać najnowsze, nie? O Jezus, myślałem, że to się jakichś normalnych bantów, a to zwykle są ci z łukami, no. No świetnie po prostu. Czy pytanie to przegramy, bo... No chyba, że nam jeszcze wieśniacy pomogą, to wtedy mamy jakiekolwiek szanse. Bo sama, same dwudziestu ludzi nie pokona tej armii. Nawet ze mną na czele. Jak widzicie, nasi są po prostu wycinani. Jedyny kto zabija to tylko ja. Z takim A D carry normalnie z Lola. Że długo nie pożyję, bo nie mam aktualnie zbroi. Tam jako tako ci farmerzy niby radzą, ale kurde, to nie jest... Nie jest to, czego bym oczekiwał od nich. Ale dostaję uwagę, więc ja rzuciłem chyba z sześciu ludzi, nie? Nawet siedmiu może. Ja byłoby. Ogólnie muzyka jest strasznie głośno, oby nie była za głośno. No to rozcinamy, a ten nie wiem co, jakoś przyspał czy co. Coś tam powiedział, że coś tam złamani rycerze, coś takiego. Bo nagranie już odsłucham sobie. Królestwo za konia, no to widzisz, masz obok siebie konia. Nawet rycerza na koniu. Siedzę na koniu. <laughs> No dobra. No i jednak wygraliśmy. Jej, dawno nie było żadnego zwycięstwa. I tylko pięciu naszych zabito, no plus tych siedmiu farmerów, a mi zbytnio nie obchodzą.
Twoja popularność rośnie.
Teraz mówicie godnej pieśni przegniesz pamiętów. A odmawiam, nie potrzebuję tego.
Twoja popularność rośnie.
Jeszcze bardziej mi wzrośnie honor, jeszcze bardziej mi wzrośnie renoma. Dobra, zróbmy sobie ich na oraz, może ktoś tam został chętny, no jak widać został. I może przejdziemy do centrum wioski, zobaczymy co tam. Bo słyszałem, że można jakieś sekrety znaleźć w tych wioskach. Jak wiecie, gdzie takie sekrety można znaleźć w tej modyfikacji, może graliście w nią, albo gracie i teraz może odkryliście parę sekretów.
To mi powiedzcie, bo naprawdę ja nie, nie, nie będę pewnie ich szukała, no chyba, że, chyba, że znajdę jakieś dwie trzy godziny zupełnie wolne w tygodniu i będę po prostu chciał sobie przeszukać wszystkie miasta i wioski w grze e, za pomocą edytora takiego specjalnego. W ogóle na innym save'ie. Bo tak to po prostu bez sensu, bo może z was sekrety znajdę, to pokażę wszystkie, jak nie, to się chyba nie będę brał, po prostu może raz na jakiś czas coś tam się tam znajdzie przy okazji. E, więc jak już mówiłem, to jak będziecie mieli jakieś tam sekrety, to po prostu mi napiszcie i ja jakoś postaram się pokazać na wizji. O, jak widzicie, reputacja nam w wiosce wzrosła aż na siódmy poziom. Siódmy poziom, siedem punktów, jak zwał, tak zwał. Bardziej brzmi lepiej siódmy poziom niż na siedem punktów. Eee, nie pamiętam dokładnie, co to daje, ale wiem na pewno, że daje coś takiego, jaki profit, że jeżeli mamy odpowiednio wysoką reputację u wiosek, to jak rekrutujemy ich żołnierzy, to nie rekrutujemy od razu rekrutów, tylko na przykład możemy rekrutować jakieś już jednostki drugiego poziomu, jak jakieś tam piechurów, jakieś tam, nie wiem, kuszników, łuczników, od razu tam już wyższe poziomy jednostek. Tylko wiem, z tego co pamiętam, to wymaga już po prostu jakichś tam stu dwudziestu punktów pewnie reputacji. Raz pamiętam, że udało mi się jakieś wiosce zarekrutować od rycerzy, którzy są chyba czwartego poziomu w normalnej wersji. Coś obok tego, jak miałem dwadzieścia osiem punktów. Ale normalnie mi się to raczej nie zdarzało. O, bandyci z lasu. Hmm, nas jest dwudziestu siedmiu, czekajcie, czekajcie, oddziały. Przecież mogę je ulepszyć, a to może mi dać zwycięstwo w tej walce. To i tak przegram, ale to szczegół. O, jeszcze siebie mogę, przecież w ogóle mi da wielkiego boosta. Wow, ósmy poziom już mamy, pięknie. To może sobie damy w charyzmę troszeczkę. Nie wiem, po co pamiętam, jak nie, jak nie mamy połowy limitu na... Cóż. I do siły na pewno, musimy być dużo bardziej wytrzymali. <laughs> Zwłaszcza, że zbroi nie mamy. <laughs> Siłę na ciągu przeinwestujemy. I co jeszcze możemy ciekawego? W handel możemy przeinwestować, chociaż nie, to zmienność drużyny. To w zarządzanie więźniami bardzo się przyda. A z tego mogę zainwestować w łucznictwo. Mamy najgorzej rozwinięte z tego, co będę używał. O Jezu, tych punktów mamy do rozdania. Dobra. I jeszcze w, może w broń palną. O, jakieś taką się dorwiemy. Dobra. Sześć metrów z lasu, jedziemy ich rozwalić.
Możesz odebrać nam wolność, ale nigdy nie zabierzesz nam wytwórni sztućców.
What the f... <laughs> Nigdy nie zabierzesz nam wytwórni sztućców. Nie, nie. <laughs> Nie, no ja pierdolę. Możesz nas zabić, czy tam związać, nie pamiętam, ale a tylko nigdy nie odbierzesz wytwórni sztućców. No matko Boża.
Jezus. Nie pamiętam, czy ja to w ogóle mam poukładane. Mięsko armatnie, tak. Mięsko armatnie to jesteście wy. A i tak chłopie Wejgerów są niepoukładani, a nie mamy za dużo elity, więc czy ja wiem. Eee, dobra, gdzie są wrogowie? O Jezus, ale się rozstawili za jeziorem. To ich... Oni tam strzelają, czy co nie robią? Oni tam stoją, czy idą? Kurde, stoją, niedobrze. Ja do nich na pewno nie będę szedł, bo to jest jak posłanie tych moich żołnierzy na śmierć, bo tam jest rzeka, a oni pewnie znają życie. Mają kusze, łuki, armaty, y, M K czternaście, A C sto trzydzieści i w ogóle E M P, Tactical Nuka, tam jakieś śmigłowce, kolosy. Wszystko oni tam mają, kurde, na Diablo pewnie. W ogóle premiera Diablo trzy, ja, pięknie wczoraj była. Ale ja sobie tego poczekam do czerwca. I wtedy może jakiś materiał z tego nagram, a tak to pff, jakoś mi się nie chce. Dobra, wycofamy sobie jednostki tak daleko, jak się tylko da. Wszystkie was też. I sami szarżujemy, żeby po prostu zmusić ich do ataku, bo chyba się zacięli coś. Czy skoro może skakać? Tak, może kogoś skakać, zajebiście, ja, pięknie. Tu, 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 tu. Myślę, że są probo się fajnie ustawili. Ja wała wam do tego chamy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tak, na rzeź się ustawiajcie, na rzeź. Jak najwięcej wam może dać tylko. Coś tam pieprzą jak zwykle. Po polsku, bo to w końcu polski mocz. I głosy z jakichś innych gier są pozapuszczane. Tu, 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 tu. Okej, sam ich rozwalam. Lol. A ja nie zwalaj, bo ja zaś jakieś łucznicy ściągną. I chyba poproszę całe wojsko, żeby atakowało jednak. Nie myśleć, jak jeszcze uczyłam tak naprawdę, tak uciekając przed nimi. Przed nimi nie uciekam, bo oni stoją w miejscu jak idioci. Ale przed ich strzałami, o tak bardziej. Ten w ogóle taki się od... Kurde, no wiedziałem, że dłonie potrwa. Ech, dobrze, przynajmniej to działa psem do ataku, więc przynajmniej może coś to da. Jak się tą kamerą w ogóle steruje? O matko, stop! Jezus, ta kamera jakaś pobugowana jest. Czemu ona sama chodzi? Stop! Nie wiem, czym się steruje tą kamerą, jakoś tak mniej więcej. O, o, dobra, idziemy jakoś. Jakoś chodzić tą kamerą, da się. No moi idą na pewną rzeź, no ale co ja kurde poradzę, no. Przynajmniej ci coś dość chujowo strzelają, tak sobie patrzę. No jednego zabili, dobra. To nie aż tak źle. Wiesz, to się mają dość dobre łuki, mi się wydaje. To są chyba łuki też na poziomie... Kurczę, nie, bo to są najgorsze, albo te niewiele lepsze. To co, czym oni dysponują. Już pewnie mają losowo ustawione jakieś łuki, znając życie. No już trzech zabili, wow. Dlatego mówiłem, że to głupi pomysł, no ale... Najwidoczniej jak już ja atakuję, to ich A I jest ustawione, żeby się bronić. Więc to ja muszę atakować.
Nie, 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 nie idą głupio po prostu na pałę, biegnąc na mnie z łukami nawet. O Jezus, ale rzeź moich chłopów. Że pół elita idzie tak zwana. No nie wiem, czy moi to przeżyją chociaż w połowie. Ile tam moich już zginęło. Nawet nie mogę sprawdzić. Włoż swojego konia, ta. Mój koń chyba martwy gdzieś leży. No przynajmniej jednego moi zabili, no. To było głupie posłużenie się bronią. Tak bym to wygrał z palcem gdzieś. O, tam w ogóle gdzieś flankuje, wow. Szacunek. Taki A I w tej grze aż jest, że jednostki potrafią flankować? Ta flanka coś chyba ci wyszła, gościu, bo on cię widział wcześniej. Wow, pokonał go, szacun. Ile moich zostało? Raz, dwóch, trzech, czterech, jakiś łucznik nawet strzela z moich. Nie, przejebałem. Ach, nie wiem, czemu się bronili.
Boże mój Boże, czemuś...
Może mój Boże. No dobra, przegraliśmy. Hmm. No nie, no zabrali nam, montujemy satelitę no zero siedem, serio. Taką cenną rzecz. Nie będzie nam co dodawało tak naprawdę, ale to szczegół. Dobra, mamy, mamy dwudziestu więźniów w ogóle, what the fuck. What the fuck, dwudziestu więźniów. Pewnie się okaże, że mi zabrali kolejną część zbroi? Nie. Ciągle zbroję, a zbroi nie mam od dawna już. Dobra, mam beczki z piłem, nic tam nie ukradli chyba ciekawego. Ta, trochę denarów co najwyżej. No i wojsko! Czemu się nagle trzydziestu zrobiło? Przecież ich kurde było chyba z piętnastu. Nie, osiemnastu było. Teribin. Myślałem, że normalnie Tristan, ale to szczegół. Dobra. To skoro przejebałem bitwę, jak przystało na Silverka, to może by tak sobie duknę miejsce zostało miejsce na dysku. I może by tak powiem, zaczynam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Mount and Blade Warband. Hmm, pokonam ich? A, bo czekajcie. Mam. Jeszcze zobaczymy z tymi, nie dokończę odcinek. A. Dokładnie. Plus jest sześciu. O, to ktoś z moich przede mną? A, ciekawe. Myślałem, że wszyscy pomierali. Pewnie sami rekruci znając życie. Tak, sami rekruci. Dobrze mówię? Tak, sami, sami członkowie mięska armatniego. Uj! Czemu ty mówisz ja, żeby zawołać konia? Ja, pięknie! Tylko tak kurde mówię, jakiś zagrajmy. Imper nie, Witchaven chyba. Dobra, zajmijmy się nimi normalnie, nie ma sensu. Mam za małą jeszcze celność z, na, z konia, <laughs> celność z konia. E, celność siodła, chyba to się tak nazywa. Nie, są grabieżcy, to jest żałosne. Właśnie z takimi przeciwnikami powinien walczyć od początku, a nie kurde z tymi bandytami, co mnie teraz hitują praktycznie. Jep. A patrzcie, to jest net recruit, to dajesz. Pokaż, że, pokaż, że można w ciebie wierzyć, no. Piciek ładnie go wziął od tyłu. Ja pierdolę, od tyłu. Dobra, czy może będziemy kontynuować ten odcinek póki co może. Jeszcze za chwilę ponagrywam. Boimy więźnia. Coś dropiliśmy ciekawego? Bronie, strzały.
Łupy na polu. Trochę tego jest, zaraz weźmy wszystko, co się tylko da. I chodźmy do jakiegoś miasta najbliższego. Może to Burgen. O, dwóch ludzi! <laughs> No chodźcie, czemu tak mało to wyspierdalacie zawsze? To jest nie fair. Unfair. Mamy jednego bojówkarza, to, no to poważne, poważną armię mamy już. <laughs> Pięciu rekrutów, jeden. Tak, już, już, już chcę z wami walczyć. Gdyby tam was było czterdziestu rozbójników. <laughs> Lipowa jest czterdziestu rozbójników, to dużo wiesz, czterdziestu? Tak, masz czterdziestu. Nie, i stu. Bo jest... Nie pamiętam ilu, sorry. No, jakby tam było ich tam, w sumie rozbójnicy byliby, to byłoby ciekawie. Dobra, Nomar. Zakrutujemy trochę oddziałów. I jako że mamy masę... Wow, król Harlaus. Mroczni łowcy. Co za mroczni łowcy? Pogadajmy sobie z nimi. Mają sześć... Nie masz z nami żadnych szans, podej się. Serio? Serio? Chciałem właśnie samego końca. <laughs> Obrazek tymczasowy. <laughs> Serio? Ludzko żołnierze atakować bez ciebie. Wycofaj się. Postań kilku żołnierzy oceniających odwrót, albo się poddaj. Sorry, nie chcę umrzeć. Sorry. Pięciu? Czyli chwila, moment. Zostaję sam? Nie. Nakazałem pięciorgu, a nas było chyba sześciu i, zostaje, i zostało mi trzech ludzi. A nie! Trzech zrekrutowałem, faktycznie, trzech zrekrutowałem, czyli za tamta, tamta pięciorga dawna. Dobra, zaczekaj przez jakiś czas, dwa denary za noc, idź na... Odwiedź tawernę, zacząć tawernę kogoś nie ma jeszcze. <laughs> Jest jak w ogóle jakie logo rybka. Rybka. Wszystkie rybki mają pipki. Najemny... Najemna strażniczka. Ja pierdolę, to sobie nie przypomina jakiegoś, nie wiem, Elder Andrew Scrolla. Zwłaszcza Obliviona. Co tu mamy? Mamy do czegoś Marlboro? Nie, nie mamy Marlboro. No niestety. Mamy wojskowego trenera. Eee, co oferujesz? Eee. Ile denarów za jedną lekcję? Tylko? Na pewno? Pięć tysięcy? No serio? Ja pierdolę. O, broń palna. Kupujemy pistolet z zamkiem skokowym. czterdzieści pięć damage'a! Ulepszona sześćdziesiąt trzy. Jaka to nie jest aż tak dużo kurze. Jakiś chyba był net po stoku, że pamiętam. Bo mi się gry mylą. Słowiański łuk wojenny. Yeah, dwadzieścia osiem damage'a, ale to jest szybkie w pizie, patrzcie. Szybkość trzydzieści siedem, szybkość osiemdziesiąt cztery.
Karabin, powiedzcie, że maszynowy. Bo minigana mi tu kurwa dajcie. Dziryty masowego wyg... Wy... Dziryty masywnego wygląda. Myślałem, że masowego wyglądu. Toporek, miecz, miecz, ciężka kusza, ciężka pewęż. Hammer masywnego wyglądu, spoko. Migdałkowa tarcza. Tasak wojskowy. Amunicja słabego wykonania, no spoko. Czyli ta jeszcze pięćset czterysta kosztuje? No nie, dobrze, dobra. Mnie coś jeszcze póki co zostawię na przyszłość. Że żaden bandyta mi go nie ukradnie. No, zawsze jakąkolwiek zbroję. Broń, lepsza od naszej wątpię, no oczywiście, że wątpię. A, wędzonej rybki nie selamy. Dobra. Śledzik. Śledzików nie selamy. E, no, olejmy. Nie, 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 bo są na zewnątrz są ci ci. Uff, ci mroczni. Zostajmy tutaj na nockę. Zapłacimy te dwa denary, ale co nam to szkodzi? Dzięki temu przeżyjemy! We, we, we survive! Dobra, idziemy stąd. We, we survive! O Jezu, znowu ci mroczni. Gdzieś tam widziałem. Tutaj. Tak przynajmniej wiem, że się z nimi nie gada. Bo w przyszłym odcinku chyba, ludziska, zajmiemy się... Tu, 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 tu właśnie czym? Więc ten odcinek już kończy, więc nie zaplanowałem, czym się zajmiemy. W przyszłym odcinku, jak już ten przekonwertuję, muszę gdzieś coś zrobić. Zajmiemy się, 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 się... Właśnie czym, ludziska? No, pomysły jakieś, no, bo jakiś odcinek po odcinku, to nie wiem, jak się was pytać w komentarzach, czym mam się zająć. Zajmiemy się... Nie, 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 walką z mrocznymi, nie, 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 nie. Dobra, spieraliśmy. Dzięki. Zajmiemy się spierdalaniem przed mrocznymi oraz walką z bandytami. No dobra, tu brzmi. No to w kolej, do zobaczenia w kolejnym odcinku zagrajmy w Mount and Blade Warband, w którym jak względy pokonywany przez bandytów. O, to brzmi fajnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejka.